Natomiast zadam Ci pytanie takie, wiesz co, jak z tym rozwojem osobistym i duchowym według Ciebie? U Ciebie i o czym możesz powiedzieć, tak? I jak zachęcić osoby, które nie są w procesie jeszcze tej drogi przemiany?
I to jest tak, nikomu nie życzę, ale zazwyczaj się wszystko zaczyna, kiedy tracimy, prawda? Kiedy sytuacja życiowa, osobista jest tak trudna, że właśnie już upadamy nisko i się podnosimy. U mnie dokładnie tak było. Kiedy straciłam wszystko, stanęłam na drodze i nie miałam już nikogo, żywej duszy, nawet przyjaciela. Zażyczyłam sobie, zapragnęłam mieć przyjaciół i mam <laughs> przeogromne grono przyjaciół. Ale rozwój osobisty, myślę, że to jest przede wszystkim ufanie sobie. Cokolwiek nie zrobię, cokolwiek, jakiej decyzji nie podejmę, ufam sobie, wierzę w siebie i wiesz, bo siebie będę miała zawsze, przez całe życie.
Tak, nie, piękne słowa. Uwielbiam te słowa, wiesz co, one naprawdę robią robotę. Robią robotę, bo od tego chyba się zaczyna wiara we wszystko, co robimy. I to naprawdę pięknie to ubrałaś.